Polsat pomógł wypromować Honoratę Skarbek poprzez zaoferowanie jej występu w Tańcu z Gwiazdami i Twoja twarz brzmi znajomo. Od dłuższego czasu o gwieździe mało co słychać. Dlaczego zniknęła? Odpowiedzi na to pytanie udzieliła sama. Polsat zaangażował piosenkarkę przy produkcji najbardziej hitowych show na swojej antenie. Blogerka modowa i artystka w showbiznesie pojawiła się już jednak wiele lat temu za sprawą swojego talentu wokalnego. Niestety dla niej jej kariera nie rozwija się najlepiej i jak na taki staż powinna być zdecydowanie lepiej prowadzona i z większymi sukcesami. Wokalistka ma jednak poważne powody, dla których nie ukazuje się już tak często w mediach i nie próbuje przebić się do głównego nurtu. Odpowiedzi na stawiane jej pytania udzieliła sama w komentarzach pod swoim postem. Celebrytka zmagała się z poważnymi problemami zdrowotnymi. Gwiazda telewizji Polsat doznała paraliżu. Pod zamieszczonymi przez Skarbek na Instagramie fotografiami powstała obszerna dyskusja na temat wyglądu gwiazdy. Natychmiast zwrócono uwagę na fakt, że bardzo schudła. Fani są zaniepokojeni tym, że piosenkarka wręcz zanika na naszych oczach, a w jej nagłych spadkach wagi doszukują się anoreksji. Odpowiedź na te zarzuty jest szokująca. Okazuje się, że jest to efekt choroby i złego trybu życia. Stres, depresja, lęki, wampir energetyczny, schudłam, bo nie mam czasu jeść, usta robiłam w kwietniu, ale już wyparowały, zrobiłabym znowu, ale nie mam czasu, napisała popularna Hani. Z dyskusji dowiedzieliśmy się także, iż gwiazda doznała paraliżu. Chodzi o nerw w łuku brwiowym, który powoduje, że jej prawa brew jest zawsze podniesiona.
Mam porażenie nerwu twarzowego, nic z tym nie zrobię. Chyba że botoks, który mi wszyscy wmawiają, ale nie chcę stać się manekinem, czytamy. Kolejna edycja Tańca z Gwiazdami w hitowym show telewizji Polsat Skarbek pojawiła się w dwa tysiące czternastym roku. Pomimo obiecujących występów nie zdobyła nawet miejsca na podium. W parze z Kamilem Kuroczko zajęła przedostatnie miejsce. Nowy sezon uwielbianego programu został już zaklepany przez stację. Kolejną już odsłonę T Z G zobaczymy w pierwszej połowie przyszłego roku. Nie wiadomo jednak, kto wystąpi i zawalczy o zwycięstwo.